Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Nagrywam, nagrywam film czwarty raz i cały czas mi coś nie wychodzi. No, więc tak, to jest moje akwarium po restarcie, które już pyka sobie no, ponad tydzień. Wiem, że pisali, pisała jedna osoba, że ja po jednym dniu wrzucam rybki. Nie, słuchajcie, nie po jednym dniu. Ja się po prostu przejęzyczyłam. No nie wiem, jak trzeba być czulniętym człowiekiem, żeby po jednym dniu wpuszczać rybki, powiedzcie. A ludzie po prostu wszystko wierzą w to, co ktoś powie. Powiedziałabym, że po godzinie wrzuciłam też, byście uwierzyli, nie? No, bo czasami trzeba troszkę mieć dystans do tego, co ktoś mówi, bo nie zawsze może mówić to, co chce powiedzieć, tak jak ja się po prostu przejęzyczyłam. No. Glonojady miało tutaj niezły ubaw pod tym korzeniem, szaleństwo było, no ale pomału im przeszło. Teraz już jest normalnie, każdy siedzi pod swoim korzeniem i jakby nie, nie gryzą się, nie gonią się. Roślinki mam te same, które zawsze miałam. Nic tutaj ciekawego nie ma. Jak widać, ma duży heniek, kryptokoryny, anubiasy, korzenie. E, tutaj jest lotos posadzony, ten zielony. No, trochę roślin wypłynęło mi podczas, <clears throat> podczas tego tygodnia, które zostały od razu wyrzucone. E, oczywiście tutaj też coś pływa mi, ale dzisiaj robiliśmy podmiankę, więc też ta woda nie jest zbyt taka idealna. No ale mi się podoba takie akwarium. Wiadomo, że to jest dopiero po restarcie, więc y, akwarium ma czas na to, żeby się zregenerować. Pewnie ktoś zauważy to, że teraz mamy, mam tak malutko podłoże, dlatego że chcę, żeby ryby miały więcej mm, pojemności do pływania, a mając ty, tyle podłoża ostatnio, to było tyle było podłoża, więc zobaczcie sobie, to było bez sensu w ogóle. Wiadomo, teraz jest mniej podłoża i rośliny mają gdzie się zakorzeniać, a wtedy było tyle podłoża i zabierało tylko mm, miejsce dla ryb. Tak. W tym pokoju tutaj, w pokoju, w tym akwarium w ogóle nie ma tutaj e, żadnej grzałki, dlatego że u nas w domu jest bardzo ciepło. Zobaczcie, jest samoistnie jest dwadzieścia siedem stopni, w porywach do dwudziestu ośmiu. No, tak się prezentuje akwarium. Tak sobie stoi tutaj na komodzie. Zdobi nasz mały pokoik. Jest pięknie. Znaczy, bynajmniej mi się podoba. To jest dopiero początek, więc miejmy nadzieję, że po, po kilku tygodniach to akwarium będzie wyglądało jeszcze lepiej. Bardziej się rozrośnie. Rybki, które tutaj były, to te rybki są. Ehm, oprócz tutaj tych dwóch nowych. I tyle, co mam tu powiedzieć więcej.
No. Troszkę woda bąbluje, jak widać, bo tutaj widzę, że troszkę bąbelkuje. Wyłączyłam brzęczyk, bo zawsze cały tydzień miałam włączony brzęczyk, ze względu na to, żeby um, nie było filtru biologicznego, bo wiadomo, jak to po restartach, prawda? No. Co mam tu więcej mam powiedzieć? Jest tutaj korzeń na początku, bo mi się tak po prostu podoba, jak żeby tu korzeń był. Takie moje widzimisię. <clears throat> No. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Muszę ostatnio, muszę nagrywać teraz filmiki na statywie, bo mam statyw już ogarnięty. Tylko nie wiem, gdzie mój mąż go schował znowuż. Więc jak przyjdzie, to muszę go, muszę powiedzieć, żeby mi go gdzieś na dół wystawił, żebym mogła po prostu sobie go brać i sobie na nim nagrywać, a nie z ręki. No, pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, jeśli Wam się filmik podobał, chociaż taki po prostu zwykły filmik, um, prosty, nie jakiś naukowy ani poradnikowy, po prostu tutaj co się dzieje po tym restarcie Wam będę opowiadać przez jakiś czas. Póki mam wenę, póki, póki mam możliwość, bo nikogo nie ma. <laughs> No. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, bo wiem, że ja nie nagrywałam, wiem, że jestem niesystematyczna. No dlatego, że ten kanał jest po prostu takim typowym hobbystycznym kanałem. Ja tam na tym kanale nie zamierzam zarabiać, ja nie zamierzam na nim, nie wiem, coś robić sensownego. Po prostu to jest mój kanał taki hobbystyczny, gdzie mam ochotę, to nagrywam. Jeśli nie mam, to nie nagrywam. Nie lubię robić czegoś pod publiczkę, ani czegoś na siłę, bo wtedy totalnie mi to nie wychodzi. Jeśli mam robić coś, tak powiem, a kiedyś miałam taką współpracę z pewną marką, gdzie musiałam nagrywać filmiki um, przez y, rok, chyba nie wiem, dwa filmiki w miesiącu. I to totalnie nie było dla mnie. Ja wiem, że nie mogę na pieniądze lecieć, bo to totalnie nie było dla mnie. Te filmiki nagrywałam po prostu y, na siłę, tak po prostu sztucznie i w tych filmach nie było nic sensownego, dlatego że no po prostu nie wiem, chociaż bardzo bym chciała zrobić coś sensownego dla mnie, to mm, nie umiem, nie umiem, słaba za mnie influencerka by była, gdybym musiała, nie wiem, robić współpracę tylko dla marek różnych yy, i tylko nagrywać filmiki po to, żeby mieć współpracę. No mi to nie wychodzi. Ja po prostu lubię akwarystykę, lubię moje akwarium i lubię się z Wami dzielić moją, moim akwarium i to, co się tutaj dzieje, ale już jeśli chodzi o jakieś tam, nie wiem, inne rzeczy, no to to nie wychodzi mi. Chociaż kiedyś robiłam fajne poradniki i też dużo miały obserwacji, dużo miały komentarzy i to mi się podobało. Na razie nie mam takich możliwości, bo mam laptop zepsuty. Znaczy się chodzi, ale po prostu um, no nie mogę na nim montować filmów, bo jest zbyt słaby i no niestety takie filmy na razie odpadają, takie fajne, które kiedyś robiłam. Więc zostają tylko takie normalne filmy y, gadane przeze mnie. No. Więc pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia się następnym razem. Pamiętajcie, żeby komentować, chociaż to z tymi komentarzami też różnie bywa, bo ja włączam komentarze, za chwilę patrzę, już komentarzy nie mam, mam wyłączone, więc nie wiem, o co chodzi z tymi komentarzami. A więc to do zobaczenia, do następnego razu. Jeśli obejrzałeś ten filmik do końca, napisz w komentarzu sowa. Pa!